Super, nie? Patrz, jakie ma koła napędowe.
Czemu?
Żona jak królowa jedzie.
No prawie.
<laughs> Alex, fajnie?
Tylko wiesz, tak nie pokazuj mnie, bo korony zostawiłam, wiesz, na zamku w komnacie.
No jak mogło. Ale komary. Dojeżdżamy. Patrzcie, jaki zamek.
No, ciepła. Jest.
A komary próbują nas pożreć żywcem. Nie, żona?
Ojej.
Ale ślicznie.
To tu babcia z dziadkiem mają zdjęcie zrobione.
Jaka babcia z dziadkiem?
Babcia Ela z dziadkiem Piotrkiem.
Tak, byli tu?
Mhm. Z Tobiasem, jak był mały. Może to już jest jakieś 4, 5 nawet lat temu. Nie.
Teraz jedziemy szybko.
Zapraszamy na kawę. Tam, do naszych posiadłości letnich.
Tak, zapraszamy na kawę. Dojechaliśmy do naszej posiadłości. Tom za nami. Super jest. Chodź, Aleksiu, idziemy dalej. Nie stawaj tam, nie wolno na to wchodzić. Aleks, nie wolno na to wchodzić. Chodź. Chciałeś iść na fontannę, to chodź, idziemy.
Mocna.
No to w tamtych czasach Ludwik tu miał naprawdę bardzo pięknie. Nie dość, że zbudował taki zamek, taką posiadłość na wyspie z takimi fontannami, co jeszcze powiedzmy, że tam miał swój apartament na górze, to ze swojego apartamentu miał taki widok. Pięknie. Prosto nad jezioro. Morze Bawarskie. I fontanny się aktywowały.
<laughs> No tak.
A?
Idziemy? Idziemy na.
To te też powinny się odpalić, co?
Aha.
Te tutaj dwie duże. Poczekamy, może akurat. O, ale tu pięknie fontanny wyglądają.
Chodźmy. Na
Poczekajmy chwilę, bo jak te się odpalą, to nie zdążymy potem tu dojść. A tu po boku też są fontanny. To chodź na tą boczną, chodź. Tutaj szybko dojdziemy. No i jesteśmy przy fontannie. Tamte się też odpaliły. O, jaki lew! Co, Aleksiu, oglądasz?
fontanny osób.
Fajne, nie?
I wejdziemy na chwilkę do pałacu. <laughs> Wybudował go książę Ludwik II, książę bawarski, w sumie król bawarski, na kształt Wersalu. Piękne ogrody, dużo zdobień w środku, także przenosimy się do roku tak około 1884.
84.
Około. Tu mamy złote wejście. Trzy bramy są złote. To są główne bramy. Dzisiaj są otwarte tutaj te. Tam też zostały zamknięte na stałe. Są już tylko takie o, na pokaz. Agatka zjadła ciacho. Cała jest czekoladowa. I idziemy. Za dużo nie będziemy mogli pokazać, bo niestety tutaj jest zakaz filmowania, kamerowania i tych spraw. Ale coś tam może uda nam się przemycić. Ogólnie jest tak. Można się tu ładnie ochłodzić. Tak, to jest nasz król Ludwik II. Pokażę Wam ładnie. Z bajerów. I w takich latach właśnie było jego panowanie. Zrobił dużo, jeżeli chodzi o sztukę, architekturę, zamki. Także dosyć sporo za jego czasów się działo. Tak jak wspomniałam wcześniej, tu za dużo nie mogę filmować, ani pokazywać. Ładnie się można schłodzić. Ładne przestrzenie, pięknie, wszystko utrzymane, odrestaurowane. Jak coś się uda, to pokażemy, jak nie, to trudno. Patrzcie, tu mamy takiego pięknego Pawia, rzeźbę. Prześlicznie. I słuchajcie, z głównego wyjścia, tam gdzie pokazywałam te złote wrota, było widać to jezioro. Tutaj odwracamy się, bo jest to budynek w kształcie litery U. Wychodzimy na piękny dziedziniec i tam też widać jezioro.
Ale z tej strony też jezioro widać, nie?
Tak, z tej strony też jezioro widać, właśnie o tym mówię. I tak jak wspomniałam, jest to budynek w kształcie litery U.
Popatrzcie na te drzewa. Patrz, jak to jest wszystko równo posadzone, popatrz.
Tam jest przestrzał. Jest to równo posadzone, tak, faktycznie.
Nie?
Pójdziemy, zobaczymy, jak to wygląda. Tam są ścieżki między tymi drzewami. A posadzka wprost do tańca. <laughs> Prawda, tatko?
Do walca.
Do walca. Coś o walcu wiemy, bo się uczyliśmy dosyć długi czas na nasz pierwszy taniec weselny. Prawda?
No, połowy nie pamiętam.
Widzę cię. <laughs> Ale podstawę pamiętamy. O, dzieci się mogą wyszaleć troszkę. Także okej. Z tej strony pięknie widać, jakie jest załamanie tutaj w tej podłodze, żeby wszystko idealnie spływało do kratek, które są tu na tych czarnych polach. Z tamtej strony tego nie widać. Wydaje się, że jest idealnie prosta podłoga. Stąd dopiero widać, że są jednak skosy, jest załamanie. Tutaj bardzo piękny, złocony balkon. Prawdopodobnie tam będzie sypialnia, tak podejrzewam, króla Ludwika. Sobie wychodził porankiem i oglądał wschód słońca na jeziorze. Tutaj jakieś budynki gospodarcze, prawdopodobnie mieszkała służba. A tutaj zobaczcie, o tych drzewach, co tak Mateusz mówił, że są tak pięknie posadzone. Zobaczcie, jakie szpalery, jaka zieleń. I to z jednej strony jest i z drugiej strony jest. I tu widać, że to jest pięknie wykoszone, jest specjalnie zrobione, że to jest wszystko. Z tej strony jest droga, tam jest tak samo droga, wszystko jest no na picobello, symetria zachowana, pedanteria na maksa. <laughs> Chłop chyba musiał mieć wszystko idealnie poukładane, zaplanowane i mu wyszło.
Uciekli mi. Gonimy ich.
Nie dotykaj! Cenzura, nie wolno patrzeć. <laughs> Co jest, Alex? Berek, gonisz?
On przed chwilą prawie nogę skręcił, wiesz?
Ojeju, jeju.
I widzę, że coś go boli ta noga, jak chodzi teraz.
Chodź, taty, na rączki. Chodź.
No.
Gdyby... O, już, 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 już. Gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała.
O, to
Akurat...
dzieciątko z tym lusterkiem to prawie jak Agatka.
Co? Jak Agatka?
Jak Agatka, nie? Dać jej lusterko, to też będzie patrzyła.
Agatka, Jezus złoty, czemu ona jest taka brudna?
Ciasteczko jadła.
Aha. No, czyli wszystko jasne. Ale ta fontanna jest fajna. A zamieszkamy tu, Alex, czy nie?
Tak.
Będziemy tu mieszkać. Tak? Będziemy mieli taki duży dom, jak jest za nami teraz. Podoba ci się tam ten dom? Dom, zamek.
<laughs>
Co? Patrz, jakie duże podwórko byśmy tu mieli.
No tak.
Takie by się nam sprzedało, nie?
I by nas kosili tą trawę.
I by nam kosili trawę. No jasne, ty od razu dobrze myślisz.
A nie muszą nam skosić kwiatki.
Kwiatki nie.
O, Basia.
Popatrz, mama. O, robimy piknik. Tak, na schodach. Siadaj. O.
Kto chce mięsko, bierze mięsko.
Połóż je, połóż się.
Mamy mięsko, frytki, jest obiadu nam zostało.
Połóż się. Mas, no mas. No.
I powiemy wam, że wszystko fajnie. Na tamtej wyspie było elegancko. Mucha nie siada.
Tamta wyspa była taka romantyczna, drzewa, takie wiecie, zaułki gdzieś tam między domkami, jakieś malutkie, tak, malutkie pomieszczenia, jakieś drewno.
Jak w Wenecji.
No tak spokojnie, taki klimat był, taki właśnie romantycznie, a tu jest tak dostojnie, no wiadomo, tu już zamek, jeden, drugi.
No przyjemnie bardzo.
Zupełnie inaczej. Tu jest właśnie, tak jak wcześniej wspomniałam, to taka pedanteria, wszystko musi być takie perfekcyjne, takie do każdego centymetra, a tam jednak był ten nieład taki ładny. <laughs> To mi się chyba bardziej podobało.
Nie no, tu też jest ładnie, nie? Nie idzie powiedzieć. Wszystko ze złota, no gość miał jaja, nie? Ze złota. Miał kasy, naprawdę kupę.
No.
Inwestycja życia. No ale...
No nie, to nie była jego inwestycja życia akurat.
Nie?
Nie, ten zamek nie.
A który?
Tam, gdzie chcemy jechać, na Neuschwanstein.
Neuschwanstein.
Bardzo trudna nazwa do wypowiedzenia.
Neuschwanstein.
Dokładnie, coś takiego.
<laughs> Tak to na goglach tłumaczyło.
Dokładnie.
No. Ale co? Tutaj też odstawił dość konkretny.
Mówmy po polsku. Nowy kamienny łabędź, tak?
Tak, nowy kamienny łabędź.
Tak, tutaj też kupiliśmy sobie ładnego łabędzia. To tu są wszystkie zamki, które wybudował książę Ludwik.
No, to grubo.
I to jest ta budowla, to jest właśnie jego budowla życia. Niestety pół roku zdążył w niej zamieszkać i jeszcze jest nieukończona.
No teraz jesteśmy tutaj.
Tak.
To jest z drugiej strony? Nie, to jest co innego.
Nie, to już są inne zamki.
No, super, ładnie.
A tu chcemy jechać, ale to musimy dużo wcześniej zaplanować, bo kolejki, turyści, te sprawy tam nie da się jechać na spontana.
No. No na przykład tutaj chcieliśmy wczoraj, czy przedwczoraj chciałem rezerwować hotel, czy tam pensjonat, obojętnie co, to już nie mam miejsc. Na Bookinga jak weszłem, to wszystko zarezerwowane, zarezerwowane, kompletnie nic. Chyba że jakieś tam z 20-30 km dalej gdzieś od tej miejscowości. Także naprawdę trzeba wszystko wcześniej rezerwować. Ale tutaj postawiliśmy na wszystko na jedną kartę. Gadamy, jedziemy, a co będzie, to będzie. Albo uda nam się gdzieś dostać nocleg, albo nie. To wtedy pojedziemy koło 20, 21 do domu. Nie ma daleko, bo od nas jest 110 km, także gdzieś około 2 godzinki jazdy jest. Ale polecamy. Jakbyście chcieli, bylibyście tu w pobliżu, zachęcamy. Agatko, gdzie uciekłaś? Chodź do taty. Bo buzie brudny. Patrz, jak ty wyglądasz. <laughs> Szlachcianka, brudna. Chodź, chodź do mamy, chodź do mamy. Chodź do Aleksia, tak. Agatka, chodź. A ogólnie zapowiadali deszcz, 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 deszcz. Cały dzień był piękny, ale chyba pomału coś się kroi. Zobaczcie sami. A ogólnie mamy już 15 po 17, a o 18 chyba mamy odjazd z tej wyspy, a jak nie zdążymy, to tu będziemy musieli zostać. Kryłem cię. No i co? I zawsze się w coś wpakujemy. O 18:10 jest odjazd łódki, czy tam statku, a jest za 15 i bryczka już nie przyjechała i lecimy biegiem. Aż dzieci są ubrane w kurtki, żeby ich komary nie pogryzły, a my jakoś damy radę. Zdążymy, co mama?
Zdążymy. Mamy pół godziny, a tu jest 5 minut do odlotu, odjazdu.
Dobra.
Dajesz kuniu. Dajesz kuniu. Prrr, iha. No, jesteśmy na górze. Patrzcie, jakie fajne drzewa tu są. Elegancko. Widok na jezioro. Przepraszam, morze bawarskie. Idziecie. Można sobie przybliżyć, pooglądać. Najpierw wrzuć pan 50 centów.
Patrz, jak one fajnie są. W każdym kwadracie jest po raz, 2, 3, 4, 5, 8 drzew.
No widziałem właśnie, ładnie one wyglądają. Nie mów, że tu nie ma zjazdu. Alex, będzie tu zjazd do wózka czy nie?
To nie ma... Nie.
Tylko schody. O, po raz drugi się w maliny wpakowaliśmy. Tu restauracja jest. Restauracja i hotel chyba. Ej, kropi. Ale jaja.
Ale jaja, Alex, wyskakuj, idziemy tędy schodami.
Dokładnie. Chodź. Wyskakuj z mamą. Wstań, tatuś cię da na ziemię. No.
Tu jest ogólnie muzeum, tu jest stary zamek. Jest też co chodzić, oglądać, ale już nie na nasze dzieci dziś i nie na dzisiejszy dzień.
Starczy. Dokładnie. To wy schodźcie, ja biorę wózek i jakoś to zjedziemy stąd. Alex, zdążyliśmy czy nie?
Chyba tak.
Chyba tak. Ała! Ale mnie ugryzł. Ała! I co? Nie ma statku. Ale chyba przypłynie, jesteśmy przed czasem.
Tylko że on się jeździ tak jakoś przed czasem.
No to też prawda. I to on chyba... On parkuje, Gosia. <laughs> Dobra, lecimy. Dzieci, lecimy. To co, Alex, zdążyliśmy?
Chyba nie.
Chyba nie. To już jest statek do innego portu.
Zdążyliśmy, ale na
Was ist für die Fraueninsel? Da sind fast nur Frauen.
O, takim statkiem też płynęliśmy. Stefanie. Przedtem płynęliśmy tym dużym. No i zobaczymy, jakim teraz będziemy płynąć. Aż a na dodatek się rozpadało. Także mamy jeszcze 15 minut do naszego statku. I jak przybijemy do portu, to się pewnie jeszcze odezwiemy, bo chcemy iść na jakiś deser. A mamy godzinę 18. To jakąś kolację zrobimy gdzieś. I pojedziemy chyba do domu. Chyba że będzie jakiś hotel.
Jedzonko.
Chcesz jedzonko? <laughs> Dwie szygi. Super, nie?
Mhm.
Patrz, jakie ma koła napędowe.
Czemu?
Popatrz. Chodź, jesteśmy już na statku? Nie? Zdążyliśmy. Wziął nas ze sobą. I płyniemy, nie? Tam, gdzie mamy, do tej miejscowości, gdzie mamy samochód nasz. No to pokażemy im ten statek.
A to co? Co to jest?
To są liny, wiesz, do cumowania statku.
Czemu? Czemu?
No żeby jak statek przycumuje do brzegu, to o takie właśnie filary się tą linę związuje i wtedy statek sam nie odpłynie, wiesz? Chodź, idziemy pooglądać, chodź.
Czemu to są koła napędowe?
Bo te koła. O! Super, nie?
I myję szyby.
Popatrz, i teraz znowu chyba do tyłu. O! Dobra, chodź, idziemy dalej zobaczyć.
No i pada. Po zabawie. 5 hoteli obdzwonionych, we wszystkich full. Nie ma nic, nie ma szans.
No, niestety.
Dlatego wracamy do domu. Na szczęście,
Wolny czas. Szkoda, bo mi jeszcze mało.
no mało, ale no niestety nie da się. W samochodzie spać z dwójką dzieci się nie da. Także jedziemy daleko do domu, nie mamy. Jedziemy do domu.
No, gdzieś półtorej, dwie godzinki.
Ale mamy jeszcze sobotę i niedzielę, więc możemy zaplanować jeszcze jeden wyjazd. <laughs>
No. Że jedziemy do domu, jak widzicie, się rozpadało.
Jesteśmy tutaj od której? Od 12, nie?
Tak.
No i mamy 19:38.
Cieszymy się, że zaczęło padać teraz, bo miało padać już od godziny tam 13, później 15. Także i tak nam się udało, że wcześniej nie zmoknęliśmy.
No. No i tak w sumie to, co chcieliśmy, zobaczyliśmy, nie?
Tu zobaczyliśmy, no.
Jedynie nie byliśmy w środku tam w tym zamku, tak jak mówiliśmy, no ale...
Ale dzieci były na pierwszej wyspie zobaczyliśmy wszystko, co się dało, na drugiej wyspie, no niestety dzieci już były tak padnięte, że to też nawet nie miało sensu. Także może kiedyś, dokładnie.
No. Jeszcze kiedyś tu przyjedziemy. No. Dobra, to my się z wami żegnamy. Tak byśmy zakończyli nasz vlog.
Polecamy, jeżeli chodzi o jakiś krótki weekend, w sensie 2 dni z dziećmi bądź bez dzieci.
Najlepiej sobie prędzej zaplanować. Tu tych hoteli jest naprawdę dużo, a ja odzwoniłem 5, no i niestety.
Tak, tak. Nie ma nic.
Aha, jeden był wolny. Tylko że na nas czwórkę był za mały, bo było tylko jedno duże łóżko, a powiedziała mi, że łóżeczko już dwa łóżeczka miała i obydwa są zajęte, także nie może nam pomóc.
No trudno.
Ale może akurat mamy jechać do domu.
Ale zdecydowaliśmy się na ten wyjazd dosłownie przedwczoraj, więc no nie dało się wcześniej zaplanować tak naprawdę.
Dokładnie. No. Tak, dzieci są już spakowane.
Zmęczone.
Agatka siedzi, brudas. Alex ogląda bajkę. Żona chyba też zapięta.
Polecamy to naprawdę miejsce, tak, także możecie się spokojnie wybrać z dziećmi, bez. Piękne zdjęcia, pięknie naprawdę jest wszędzie.
Dokładnie. Od 0 do 10 dajemy dziesiątkę. Bynajmniej ja, nie wiem jak ty.
Ja daję 9.
<laughs> A dobra, damy 9 za te komary.
<laughs>
<laughs> Dobra, żegnamy się z wami, trzymajcie się, cześć. Pada, ale muszę wam to pokazać. Jedziemy teraz inną drogą i zobaczcie, z tej strony w ogóle nie widać, że to jest jezioro, tylko tak jak faktycznie jakby morze. Dobra, uciekam, bo się zrobiła taka wichura, pada deszcz. Także tyle wam chciałem pokazać. Trzymajcie się. Lecę do auta.